Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj krótki poradnik na temat optymalizacji gry Clair Obscur Expedition 33, czyli Ekspedycja 33. Jak ustawić na średniej klasy sprzęcie, żeby gra wyglądała fenomenalnie i działała przyzwoicie, jakie ustawienia najlepiej obniżyć, a jakie pozostawić wysoko, ponieważ nie wpływają one znacznie na wydajność. Więc przejdźmy sobie do opcji. Ja Wam powiem tylko, że gra przez większość czasu przy obecnych ustawieniach działa mi w około 60 klatkach na sekundę, czasami trochę mniej, ale generalnie trzyma się blisko. Więc pokażę Wam, jeśli chodzi o mój sprzęt, to jest to RTX 4060, czyli ta najbardziej budżetowa wersja 4000, karta, z której jestem bardzo zadowolony, szczerze powiedziawszy, oraz leciwy Ryzen 5. W tym momencie już nie pamiętam, która to wersja, ale jest to już sprzed sporej ilości lat procesor, do tego 16 GB RAM, więc sprzęt bardzo średni, w którym jedynie jakiś czas temu zmieniłem kartę graficzną właśnie na tego RTX-a 4060 i mogę grać w wiele tytułów na naprawdę wysokich ustawieniach, całkiem daje to radę. Aha, jeszcze oczywiście rozdzielczość to jest Full HD, czyli 1080p. W takiej natywnej rozdzielczości mojego monitora gram, więc oczywiście gdyby ktoś chciał 4K, no to będzie już spory problem, bo 4K mocno obciąża, dlatego ja wolę grać po prostu w Full HD 1080p, 1920 na 1080 dokładnie. No więc przejdźmy do ustawień graficznych i co tutaj warto ustawić, a czego nie <laughs> warto ustawiać, bo zawsze to jest dylemat, kiedy konfigurujemy nowy tytuł. Otóż rodzaj skalowania. No, ponieważ mam tego RTX-a, to jest to DLSS i niestety gra, ku mojemu ubolewaniu, mam nadzieję, że to może zostanie dodane w jakimś patchu, powinno, ale gra nie ma niestety nie ma opcji generowania klatek. Przecież taka dzisiaj jest to cudowna opcja. Uważam, że każda gra powinna już to posiadać, nawet jeżeli jest dobrze zoptymalizowana, bo jeżeli jest dobrze zoptymalizowana, to dzięki generowaniu klatek i tak będzie jeszcze płynniejsza, więc są tylko zalety. Jednak nie ma takiej opcji tutaj. Tryb skalowania ustawiłem na jakość. Moglibyśmy sobie ustawić tutaj DLAA, czyli taki rodzaj antyaliasingu właśnie wynikający z skalowania, ale niestety No, jest różnica zauważalna w płynności, natomiast dużym plusem jest to, że w trybie jakość, w tej grze akurat, bo to różnie z różnymi grami bywa, ale w trybie jakość nie zauważamy optycznie, praktycznie obniżenia rozdzielczości, nie zauważamy tego efektu takiego troszeczkę nieostrości na różnych rzeczach. Gra bardzo dobrze się zachowuje i bardzo dobrze wygląda w trybie jakość. Także uważam, że w tym wypadku, pomimo że ja w wielu tytułach wybieram DLAA i w zasadzie w większości tytułów, no ale zazwyczaj połączony z generowaniem klatek, ponieważ nie ma tu generowania klatek, no to ten tryb jakość uważam, że jest na tyle dobrze zrobiony, warto go wybrać. Maksymalna liczba klatek bez ograniczeń, tutaj nie zmieniamy. Ja zawsze sobie wybieram akurat dla mojego monitora synchronizację pionową z tego względu, że preferuję, żeby był w ogóle ten cap ilości klatek na sekundę jednak związany z odświeżaniem monitora, a nie żeby te klatki były w jakichś tam setkach liczone zupełnie niepotrzebnie, kiedy tego nie widać, a obciąża to często kartę graficzną. Więc dla mnie synchronizacja pionowa ok, ale możecie wyłączyć, jeżeli wasz monitor powoduje jakieś problemy właśnie w tym trybie. Tryb wyświetlania w oknie bez ramek, tutaj nic nie zmieniałem i ta rozdzielczość, nie sugerujcie się, ponieważ jest to w oknie bez ramek, to tutaj się wyświetla, że jest niby w okolicach 4K, ale tak naprawdę mój monitor teraz natywnie wyświetla 1920 na 1080, więc w takiej rozdzielczości gram, tutaj nie ma co się sugerować. Nie wiem dlaczego do końca ten monitor sprawia, że w niektóre gry, właśnie kiedy jest ten tryb okienkowy, wyświetlają taką wartość. To jest to troszeczkę mylące. Dobrze. Jeśli chodzi o dalsze ustawienia, to rozmycie w ruchu wyłączone. Uważam, że ten efekt zawsze w zasadzie praktycznie psuje wizuale i ja mam problemy troszeczkę z chorobą lokomocyjną, jeśli chodzi o niektóre efekty graficzne, dlatego rozmycie w ruchu jest wyłączone. Ziarno natomiast zostawiłem, dlatego że nie widać tego ziarna tak za bardzo, ale kiedy je wyłączę, to troszeczkę gra traci jakiegoś takiego istotnego elementu filtru obrazu, który pogarsza. W zasadzie wydaje mi się, że to ziarno jednak jest na plus, więc zostaje włączone. Aberracja chromatyczna do wyłączenia. Nie lubię tego efektu. Winietowanie tak samo, czyli obrys, takie przyciemnienie wokół krawędzi ekranu, też tego nie lubię i też to od razu wyłączam.
No i tu przechodzimy do tych głównych ustawień graficznych. Jak widzicie, większość rzeczy jest epicka ustawiona, antyaliasing epicki, nie ma potrzeby zmiany, nie widzę żadnej różnicy w wydajności, więc zostaje najwyższy. Cienie. O, cienie to jest coś, co warto obniżyć, ale no stwierdziłem, że jednak nie za bardzo, dlatego że cienie jednak też w świecie widzimy wyraźnie, więc epickich na wysokie. I tutaj optycznie nie zauważycie praktycznie różnicy, natomiast różnicę zauważycie w klatkach na sekundę. Cienie są jednym z bardziej obciążających w grach elementów, więc właśnie ponieważ wizualnie gra się nie pogarsza, praktycznie pozostaje fenomenalnie cieniowana, więc te cienie oczywiście są na wysokie, a nie epickie. Niekiedy pamiętajcie, że ustawienia graficzne twórcy przygotowują z myślą na przykład o wielkich monitorach, monitorach 4K i komputerach z NASA, komputerach po prostu najnowszej generacji i są troszeczkę na wyrost pewne opcje graficzne, natomiast w praktyce czasami jest obniżenie czegoś nie wpływa na to, że no po prostu tego nie widzimy tak naprawdę na naszym monitorze, więc cienie obniżone do wysokich dalej pozostają świetne, natomiast optymalizacja jest lepsza. Oświetlenie globalne zostało na epickie, ponieważ jak się okazuje nie poprawia bardzo optymalizacji, natomiast oświetlenie to bardzo ważny element. Gra ma piękne światło, warto zostawić sobie jak najlepsze. Odbicia. Odbicia na powierzchniach. To jest coś, co można śmiało zawsze praktycznie obniżać dość znacznie, bo odbicia obciążają, a jednocześnie odbić często nie zwracamy uwagi na ich jakość. Tym bardziej, że tak naprawdę przez większość czasu nie będziecie widzieli w ogóle odbić, bo gra nie zawiera dużo lustrzanych powierzchni. Odbicia to są odbicia w wodzie, no to musimy mieć akurat wodę i tak dalej. Nie widzę potrzeby, żeby odbicia były w takiej pełnej ostrości, ponieważ nieostre odbicie na powierzchni nadal wygląda naturalnie, dlatego że czasami niektóre powierzchnie naturalnie po prostu powodują obniżenie niejako ostrości odbijanego obrazu. Niektóre powierzchnie tak mają, więc obniżenie tego ustawienia nie wpływa na taki efekt, że widzimy od razu, że coś jest nie tak. Można śmiało na średnio ustawić. Przetwarzanie końcowe epickie, tekstury na wysokie. Dlaczego? Dlatego, że te tekstury zostały przygotowane z myślą o <clears throat> te epickie, o bardzo dużych monitorach, w zasadzie to o telewizorach prawdopodobnie.
I bardzo wysokich, no, tych rozdzielczościach 4K i tak dalej. Natomiast jeżeli macie monitor, który jest taki normalny i wyświetlacie obraz w rozdzielczości Full HD, to zupełnie nie pomożecie sobie epickim ustawieniem, bo nie będziecie go praktycznie zauważać różnicy między wysokim a epickim, natomiast tekstury właśnie no, dużo pamięci karty graficznej zabierają i wpływają mocno na przycinki w grze w tym wypadku, więc obniżenie do wysokiego jest bardzo tutaj zalecane. Efekty wizualne epickie, roślinność epicka, cieniowanie epickie. Dlaczego? Dlatego, że pomimo, że na przykład ustawienie roślinności w grach często jest też tym jednym z obciążających, ale chcemy, żeby ta gra, przynajmniej ja chcę, żeby ta gra wyglądała jak najlepiej, żeby zachowywała ten swój naturalnie genialny, piękny styl i w związku z tym pewnych ustawień nie obniżam. Wolę, jak mam troszeczkę mniej klatek, dopóki gra jest grywalna w ilości klatek, jakie ma, to wolę mieć to wysokie ustawienia i to są moje zalecenia, słuchajcie. Tutaj jeszcze bonusowo powiem, że w opcjach ogólne ja rozmiar czcionki zwiększyłem do duże, ze średnich na duże, lepiej się czyta napisy. Uważam, że to jest dobre, zwłaszcza jeżeli ktoś no, ma jakieś problemy ze wzrokiem, no to zdecydowanie rozmiar duży wtedy polecam. Osoby mówiąca, że jest podane imię, wyłączone, nie widzę takiej potrzeby. Co jeszcze? Opcje dostępności, tutaj też są pewne rzeczy. Drgania kamery zostawiłem w walkach, bo nie przeszkadzają mi. Ruch kamery też nie przeszkadza, wręcz przeciwnie, no nadaje, te walki są takie bardziej dynamiczne, ale jeżeli ktoś ma problemy z tym, że w walkach za dużo się rusza, no to może tutaj sobie zajrzeć i wyłączyć. Walki sekwencyjne, sekwencje zręcznościowe, ustawienie, które sprawia, że nie musimy podczas atakowania przeciwników klikać w timingu rzeczy, co jest integralnym elementem systemu walki, ale już blokując musimy nadal to robić. W związku z tym ja zdecydowałem, że jednak nie będę tej automatyki wprowadzał przy ataku, bo nadal się wyświetlają te rzeczy do kliknięcia, a my ich nie klikamy, tylko one się klikają automatycznie. To może sprawić, że jak będziecie mieć do zablokowania coś i będzie wam się wyświetlało, co macie kliknąć, to też po prostu się zagapicie i nie klikniecie, bo przecież nie klikacie tego przy ataku. W ogóle system walki jest tak pomyślany, żeby te klikanie w timingu rzeczy było używane, w związku z tym ostatecznie, pomimo że gra mi się wydawało na początku trochę za trudna, szczerze powiedziawszy, i próbowałem tej opcji, próbowałem też obniżenia poziomu trudności, no to jednak pozostałem przy średnim ustawieniu trudności, czyli domyślnym, normalnym. Od razu Wam powiem, że jak będziecie grali, nie przejmujcie się, że gra na początku wydaje się po prostu mieć trudny system walki, my się go szybko uczymy i w związku z tym no, warto po prostu próbować. Ja nie jestem mistrzem, wręcz jestem kiepski w grach typu Souls-like, gdzie trzeba mieć dobry timing i tak dalej, a tutaj szybko zacząłem się uczyć i idzie mi przyzwoicie, także nie przerażajcie się tym, że gra wydaje się na początku po prostu mieć trudny system walki i reagowania po prostu na różne sytuacje czasowe. Tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że Wam się to przyda. Wydaje mi się, że gra jest na tyle dobrze zoptymalizowana w stosunku do tego, jak świetnie wygląda. Ja tutaj akurat, wybaczcie, jestem w lokacji, której jest troszeczkę pusto. Akurat natomiast widzicie tutaj niebo i tak dalej. Jest pełno pięknych lokacji i generalnie w tej grze nie warto, słuchajcie, nie warto dla ilości klatek obniżać ustawień, bo po prostu będziecie no, mieć mniej piękny świat, a ten świat jest fenomenalny, jest wspaniały, jest na każdym kroku zachwyca. I tutaj odsyłam Was do recenzji, którą zaraz będziecie mieli na kanale. Praktycznie po tym materiale będzie zaraz recenzja i tam zapraszam, by dowiedzieć się więcej, a dzisiaj w tym momencie, w tym materiale tyle. Pamiętajcie kliknąć łapkę w górę, zostawić jakiś miły komentarz, to pomaga w rozwoju kanału i jest pewnego rodzaju takim sygnałem dla mnie, że cieszycie się, że nagrałem jakiś poradnik i nową rzecz. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!